Witam. Witam Was, kochani, z dobrą kawą poranną. Przed porannym oddychaniem. Poranne na kawę. Kawa w eleganckim Waszym towarzystwie. Dzisiaj czarna z śmietanką, Taką dziesięcioprocedową, taka bardzo tutaj popularna w Niemczech. Wiadomość jest dobra, chwalę się nią, bo mam jeszcze w tym roku cztery tygodnie urlopu do wykorzystania. To jest po prostu piękne. Jadę do Polski, jadę, już się umówiłam z dziewczynami, jadę do domu, jadę do rodziny, jadę do najbliższych mi sercu. Bo ktoż to jest. Te osoby, które nas wspierają. Dzieci, rodzina, która nas wspiera. To jest piękne, że poznaje się nowych ludzi i ci nowi ludzie nas tak serdecznie zapraszają. Joasiu, bardzo dziękuję. No Mam nadzieję, że Ciebie w Łąci też odwiedzę, także, bo bym tak, dobrze, wybiorę się, <laughs> obiecuję. Zaprosiłam Mariolę, zaprosiłam Basię, zaprosiłam Wanię i jeszcze Ania, żebyśmy się spotkały, tak jakśmy się spotykały przed moim wyjazdem dwa lata temu. To było super, bo to było... No, taka znajomość, yy, najpierw z widzenia, później z pociągu, jak jeździliśmy, jeździłyśmy do pracy. I tak się nieoczekiwanie przerodziła w taką bliższą znajomość, bo tak, co jest ważne, żebyśmy się wszyscy wspierali, żeby było w kim się oprzeć, żeby można było się spotkać, na luzie porozmawiać, bo spotkanie w miłym, wspierającym towarzystwie. To jest sama radość. To są te chwile szczęścia, które nas w życiu spotykają. Dobrze, kochani? Ale oddychamy. Balkon otwarty. Dzisiaj w miarę cisza niedziela, także samochody nawet rzadziej jeszcze. Wdech, wydech. Posłuchajcie, no nie idę na zewnątrz, bo jest po prostu pochmurno. Jest yy, delikatna taka mrzawka, w ogóle chyba takie chmury nad całą Europą, bo ja się melduję, że. W, Włodzi to grzmi i pada. Tutaj, no za chwilę będzie słońce, słońca, bo dzisiaj słońce, zobaczycie, jak ten wschód, jak to już tego dnia ubywa. Wschód słońca 6.28. A zanim za gór wyjdzie, a w ogóle zanim za chmur wyjdzie, to jeszcze ile będzie? Wdech, wydech. Dla tych, co jeszcze ze mną nie oddychali, zapraszam, żeby usiąść sobie wygodnie na ulubionym miejscu, poprzeciągać się z rana, małą gimnastykę ramionkami, stopami, głową, bo chodzi trochę, będzie nam się lepiej myśleć, i wdychamy na przeponę, czyli wdech tu i wydech. Agatko, Ciebie też oczywiście pozdrawiam i zapraszam, tak samo jak Monie. Nie, no to jest posłuchajcie, piękna, jak nagle się okazuje. No, nie nagle, no to ja to wiedziałam, tylko tak do mnie dzisiaj przyszło, jak wiele y, osób mnie wspiera. Jakie to jest cudowne, cudowne po prostu, Agata i Monika. No, rewelacyjne, miło. Słuchajcie, te zdjęcia teraz, te telefony, połączenia takie natychmiastowe. Dziewczyny zaczynają. Następny nowy etap w życiu. Wysyłają mi zdjęcie, jak to wszystko wygląda. No cudownie, po prostu cudownie. Nowa praca, także to w tej nowej pracy. Czy w domu, czy coś się dzieje. Tak, tak, to jest takie piękne, bo wiecie, po pierwsze dzielimy się, a po drugie możemy się wspierać. Możemy sobie wysyłać taką pozytywną energię, i to nas buduje. To nas buduje. Rito, a do Ciebie to się chyba wybiorę na tą nalewkę, nie? Bo nie wiem, czy ta pigłówka to jeszcze stoi, czy nie? <laughs> Od lata. <laughs> Dalej, czekajcie, bo co robimy? Wdech, wydech, ale no chociaż 10 razy. Pozdrawiam także Krzysztofa. Krzysiu, jak to miło, to Taka znajomość holenderska. Przecież w Holandii jeszcze jest Agnieszka, w Holandii jeszcze jest Iwonka. Nie, no piękne, I jeszcze dużo innych miłych sercu osób. Od razu mi się humor poprawił, jak powspominałam cudownych ludzi wokół mnie. Patrzcie, no cudownie. To, że chmury to nie przeszkadza, to, że deszcz to nie przeszkadza. Najważniejsze jest wsparcie, wsparcie i dobra energia. Budzimy się do życia, budzimy się do pięknego dnia, budzimy się do nowych wyzwań. A te wszystkie strachy, precz, precz. I do tych moich koleżanek, dziewczyny. Do zobaczenia, do zobaczenia, a czasy biegnie szybko. Miłego dźwięka. Jeżeli nie zdążyłaś, nie zdążyłeś jeszcze zrobić sobie kawy i napić się ze mną, to zapraszam. Piękny humor, kawa w pięknej filiżance. Pa. najmniej niedzieli. I radosnego przyszłego tygodnia. Oby nam się marzenia spełniały. Marzenia.